Czy mamy tutaj ambitnych ludzi, którzy szukają klucza do sukcesu zawodowego? Dowiedz się, jak talenty mogą Ci w tym pomóc. W jaki sposób talenty stanowią klucz do sukcesu w pracy zawodowej? Po pierwsze, rozwijasz kompetencje na bazie swoich naturalnych talentów, a nie tych, które są wyuczone. Masz energię i wewnętrzną motywację do rozwoju, do nauki, jesteś efektywny. Co więcej, jesteś w tym wszystkim autentyczny, jesteś wobec tego bardziej komunikatywny i szanujesz też innych, a to wpływa na zdecydowanie lepszą współpracę. Na dodatek rozwijasz swoją karierę zawodową we właściwym kierunku, w kierunku, który jest zgodny z Tobą. Na tym profilu dzielę się wskazówkami dotyczącymi rozwijania firm, biznesów, zespołów w oparciu o naturalne talenty. Więc jeśli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami, kliknij obserwuj.